Przepis, który mamy ser manury, to damy też tutaj też jogurt. Raz, dwa. Też bardzo szybki. Do tego mieszamy dokładnie. Trochę jest potrzebne oczywiście trochę ananas. Układamy do środka ananasy. Już okej, nie jestem, dziękuję. <laughs> Jestem, tak, jestem.
Jesteś, oczywiście, że jesteś.
No to nie widzę kamery tutaj, okej, jestem, jeszcze raz, mieszamy dokładnie. Takie są na żywo, bardzo się cieszę, okej, to wszystko jest, robimy na żywo, proszę Państwa.
Ulicznym starciom towarzyszą rytualne tańce. Konflikt jest symboliczny i ceremonialny. Często przeradza się jednak w bijatykę, której uczestnicy zostają ciężko, a nawet śmiertelnie ranni. W tym roku w starciach zginęły dwie osoby. Tradycja walk na ulicach i placach miast Boliwii sięga okresu dominacji hiszpańskiej. Mimo brutalnego charakteru jest kultywowana do dziś i nie brakuje sympatyków tego narodowego święta. Policja i służby mundurowe reagują tylko, gdy w czasie walk zostanie użyta broń palna bądź biała.
Desde antes, siempre, desde tatarabuelos.
Kiedyś moi pradziadowie walczyli o ziemię i granice. To dlatego w trakcie święta przychodzimy tu i bijemy się. Nie brakuje alkoholu, taki jest zwyczaj, ale ostatnio tradycja osłabiła się. Walczy zdecydowanie mniej osób niż wcześniej.
To jest jedna z sytuacji, po których dochodzi do wykluczenia. Teraz jednak bardzo sprytnie wybita piłka, chociaż 4 punktów nie będzie. Ona nie doturla się tam do końca boiska. I mieliśmy jakieś kłopoty techniczne, ale już wszystko powinno być w porządku.
Ma już kandydatkę na to stanowisko. O szczegółach z Sejmu Tomek Grzelewski i jego gość.
Witam Ciebie, dzień dobry Państwu.
Tomku, Irena Lipowicz ma być.
Spadło połączenie właśnie.
Tomasz Grzelewski nas nie słyszy, do Sejmu za chwilę się przeniesiemy.
Schweinsteiger już nie wytrzymał.
Nie, nie, wytrzymał, tylko mi się wydaje, że leci za trenerem, żeby go oblać, bo to jest taka tradycja.
Myślisz?
Przy każdym jakimś dużym zwycięstwie oblewa się trenera, także Van Gaal chyba jest czujny. O, widzimy, ucieka, wie, co jest grane.
No, jest czujny jak ważka, także już go goni kamera Steadicam, będą go gonić zawodnicy. No nie obędzie się chyba jednak bez piwnej kąpieli Louisa van Gaala. Już go tutaj dopadli zawodnicy, trzyma go Altintop, a Van Gaal cały czas ucieka.
Kąpiel piwna.
Ja się czuję w tej chwili jako dwóch wicemarszałków, bo pracujemy z panem wicemarszałkiem Niesiołowskim w sposób taki wyjątkowy w tych okolicznościach i tej pracy jest dosyć dużo, także dwóch wicemarszałków w jednej Ewy Kieszkowskiej wystarczy.
Trzeba im tylko pobory dać większe teraz.
Jesteś głodny. A teraz pozostałe informacje w tym serwisie.
Nie chce mi się wierzyć, żeby trener rezygnował z piłkarza, który jest jakimś obliczem regularnego strzelania bramek.
No, teraz wreszcie się dostało Van Gaalowi. Już się nie obronił. <laughs>